Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku nagrywam symulator wrestlingu. I wczoraj zrobiłem kilka rebirthów, miałem nagrać film, ale z mikrofonem mi się coś stało, nie nagrałem, ale dzisiaj już powinien być na kanale. Odbiorę sobie. To idziemy na event halloweenowy. Dobra, jestem już na evencie i ten przedwczoraj chyba kupiłem to jajko. Wydropił mi najgorszy. No i co? Nic. Dobra. Otwierać. Otwierać. 200 tylko. No to mało. 160 też mało. Może z tej dyni coś wypadnie? Kto wie? O. Dobra. Kop to szybciej. Dobra. Niszczymy, niszczymy. Dobra. O kurde, mogę bardzo dużo rebirthów zrobić. Robię. Co mi tam? Nic mi nie zaszkodzi. O Boże, wszystko od nowa. Dobra. Tu siła ręki. No i teraz o wiele więcej dostaję niż wcześniej. A idę sobie pety ten skraftować. No nie skraftować, tylko zenchantować. O kurde, winner czwórka chyba. 46 rebirthów. Ja pierdzielę. No to drogo. Dobra, ja idę nafarmić winy i widzimy się jak na farmie. Dobra, nafarmiłem znowu 300 milionów i znowu to wydam na jednego rebirfa. Wytyfy. Dlaczego jednego rebirfa tylko?
Ale i tak szybko zbieram. Zobaczę, ile ten pet daje w tym świecie. Tylko gdzie on jest? Gdzie on? Tu jest. Ale słaby. Już mam lepsze. Dobra, dobra, dobra. 5 trylionów tych winfasz. To trochę dużo. Tak w ogóle to przenosimy się na kolejną grę. A teraz jesteśmy na Bedwarsach w Blockman Go. Dobra. <sighs> Ilu ich tu jest? Jestem niebieskim. SS. Zobaczę, czy mam prosów. No ja też jestem dobry w Blockman Go. Bo ostatnio zacząłem już grać. Nie grałem chyba w tą grę 2 albo 3 lata, albo rok, nie wiem. Wywalony na nią miałem po prostu. Ale w końcu stwierdziłem, zagram. Bo już nudny mi się. No już nudny jak dla mnie robił się ten Roblox. I musiałem. Niestety. Musiałem. Dobra, jeszcze nikogo na szczęście nie ma na środku. To mam to szczęście. Same emeraldy zebrać. Nikt się nie buduje na środek. A ten co tam robi? Dobra, łuk se kupię. Dobra. Wracam, wracam. Dobra. No kurde. Muszę go trafić. Muszę go zwalić. Musi spaść. Jest! Spadł? Nie. XD. No nikt się nie buduje na środek. Czemu? Jakieś bambiki czy co? No bambiki chyba. Dlaczego? O!
No kurde, ty mały! Niech ja cię tylko dopadnę. No kurde! Wy chcecie dostać ode mnie. I tak sobie na celowniku dam i... Nie! Bum, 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 bum. Nie. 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 Ta gra mi to specjalnie robi. Właśnie dlatego nie grałem w Bedwars w Blockman Go chyba przez 2 lata albo rok. Bo ta wędka zasrana. Dobra, nie będę. Dobra. Wędka zasrana. Cały czas. Cały czas mnie nie rzucają. Mnie to już wkurza. Idę właśnie na nich. Ich rozwalić. <laughs> Ostatni ten żółty został. O kurde, ale mocny. Mocny, mocny. Nie, nie. Kurczę. Dlaczego? Po prostu nie wiem. Dlaczego? Dobra, chowam to. Kupuję to. Ale ten żółty jest mega mocny. On cały czas kogoś pokonuje. Chyba. Tak mówiłem.
No nie, tylko nie on! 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 Nie, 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 nie! Reszta się schowała pod ten. Naprawdę. Powrót do lobby. Oczywiście. Ja. Nie słuchajcie tego. Dobra. Dobra, tu odbieram, odbieram. 211 już. I patrzę, że coś nożyczki. Dobra, idę łowić ryby. Dobra, jestem. Tym razem po tej stronie jest kamerka. Nie pokazuję twarzy. Żebyście sobie nie myśleli. Dobra. Teraz to. Teraz idziemy na Skyblocka. Dobra, jestem już na Skyblocku. I tak ogólnie. Ostatnio mojego kolegę. W sumie nie będę opowiadał. Dobra. Tu coś mam. Po co mi... WTF? Dobra, kij. Tu idę. Sala. Ładuje się, ładuje się. WTF, gdzie ja jestem? Nie. Oni to usunęli. Nie. Dlaczego? Dlaczego oni to usunęli? Przecież tak fajnie było. Dlaczego? Garnek, na co mi garnek?
Tu też nic nie mogę zrobić. Nie. Na co w tej grze też trzeba łowić ryby? Wytyfy. A tu dynię dostałem. Słabe rzeczy. Fajne rzeczy nawet dostałem. No, bardzo fajne. O, polecam. Polecam. Wujon. O kurde. O kurde. Dużo HP mi zadają, kurde. 5 HP. 9. Ja pierdzielę. No odczepcie się ode mnie. No, jakim cudem? Nie wiem. Po prostu nie wiem. Muszę sobie tę dynię schować do Ender Chesta. 119. Robi wrażenie. Przykuty kamień. Dobra. Nie wiem co. To koniec odcinka. Pa, pa.